Dobra, Kamil, wykombinowałem.
Czy wy widzicie, co tam się święci? <laughs> Sama nie dowierzam, słuchajcie. No hejka na moim kanale, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku, pewnie tak jak w czołówce już widzieliście, co się święci, będą pomidory, będą pomidory. Jak to się stało? Widzka mojego kanału, Ania, którą serdecznie pozdrawiam i która nic nie wie tak naprawdę, że jej mąż postanowił postawić mi właśnie, w zasadzie nie wiem jak to nazwać nawet, zaraz pójdziemy do Marcina i on wszystko opowie, bo to nie jest taki tam tunel foliowy, to nie jest jakaś tam e, szklarnia, to nie jest e, też z poliwęglanu, <laughs> więc tak naprawdę nie będę się tutaj mądrować. Zaraz pójdziemy do Marcina i wszystko opowie. E, w każdym razie sama Ania nawet nie wie, że jej mąż do mnie napisał i e, tak sobie zażartował do Ani zresztą, że a postawimy pani Kasi, nie? No i tak <laughs> napisał i faktycznie zgadaliśmy się jakiś czas temu. No a dzisiaj dochodzi do skutku, więc y, czujecie moją radość, mój poziom ekscytacji i to, ile pomidorków będę miała. Miłego oglądania. <laughs> Tak, to się nagrywa. Na koniec filmu postawiam te śmieszne sceny. <laughs> Jak wcześniej wspomniałam, żona Marcina, Ania, którą serdecznie pozdrawiam, ogląda mój kanał.
Ja też.
Ty też?
Ja też.
O kurczę, no dobra, no to fajnie. Marcin też ogląda mój kanał.
Z żoną.
<laughs> No tak, w sumie nie masz wyjścia, nie? No i co, dostałam na zająca. Można powiedzieć, bo jest dzisiaj Wielki Piątek.
No Wielki Piątek, tak jest.
No, to także dostałam na zająca od widzów mojego kanału. Powiedz, co to jest w zasadzie, bo to nie jest szklarnia, bo to nie jest
To jest taka mała folia ogrodowa.
mała folia ogrodowa.
Tak, o wymiarach trzy szerokości na cztery długości.
Specjalnie pod moje zamówienie w zasadzie, bo tak sobie wymierzyłam.
Tak jest.
Poczekaj, bo ja mam tyle pytań, że ja nie wiem, od czego zacząć. Z czego jest to tworzywo?
Tak, tworzywo to jest plandeka P C V zbrojona, która jest bardzo mocna. Po niej można chodzić, ma piętnaście lat gwarancji.
Mhm.
Sam producent daje na to piętnaście lat gwarancji, więc mówię, że, że to jest bardzo mocne i wytrzymałe.
I wcześniej wspomniałeś, bo w zasadzie ty się y, tak bezpośrednio takimi małymi projektami nie zajmujesz, tylko to są duże hale produkcyjne.
No nie, pro, tak, produkujemy duże hale namiotowe, głównie dla dużych firm przemysłowych.
No jakby to jest materiał, który jest używany do jakichś tam hal y, takich przemysłowych i tak dalej, no to ja to, ja, no, no musi być konkretnie i mocno, więc ja tutaj nie mam żadnych wątpliwości, że to wytrzyma tutaj mój wiatr i wszystko inne, także Fajnie, fajnie, no.
Musi być konkretnie i mocno. A tak w międzyczasie, w wolniejszym czasie robimy też takie folie ogrodowe.
Ale ogólnie takie też na zamówienie, w razie czego, jak widzowie mojego kanału by chcieli, zrobimy.
Zrobimy.
Tak, załatwiłam wam, że zrobimy.
Tak jest.
<laughs> Ja dostałam oczywiście jakby w prezencie, ale zdradzimy widzom, ile na przykład o takich wymiarach kosztuje w tych czasach.
No, w granicach, w tych czasach w granicach czterech i pół tysiąca złotych.
<laughs> I gwarancja jest na
Na piętnaście lat.
od konia. Czym one się, <laughs> czym one się różnią od takich tych poliwęglanowych w zasadzie, bo...
Czy ogólnie, no to jest konstrukcja mocna. Konstrukcja jest z metalu, nie jest aluminiowa, jest ocynkowana.
Mhm.
Plandeka jest, to tak jak mówiłem, P C V, wzmocniona, nie boi się gradu ani jakichś tam innych warunków atmosferycznych.
I ona jest tak skręcana na solidne śruby. Ja widzę, że tu będę mogła sobie chyba huśtawkę na tym <laughs> przywiesić.
Można być, można huśtawkę.
Można huśtawkę, nie?
Tak jest.
E, I to jest spawane, tak?
Tak, to jest konstrukcja modułowa ogólnie, co można ją powiększyć, poszerzyć już nie, ale powiększyć, przedłużyć.
Mhm.
I konstrukcja jest skręcana na, na śrubki, każdy element jest skręcany, żeby to łatwo było przewozić. Plandeka jest, plandeka jest puszczana w kedry.
Czyli to teraz idzie w takie prowadnice, tak?
Tak, prowadnica aluminiowa.
Mhm.
Plandeka jest wgrzana, w plandekę są wgrzane kedry, które później wprowadzamy właśnie i to się na tym nie ma prawa, żeby wyrwało. I to jest taki system właśnie łączenia konstrukcji z plandeki z konstrukcją.
Mhm. Czyli się tak nie potłucze jakby, nie? Też jak na przykład te...
Nie, nie potłucze się, nie kruszeje.
Mhm.
Mówię, ma, do, ma dobrą do, wytrzymałość, ma takie przepuszczalność światła.
Nie kruszeje, nie? Przepuszczalność światła jeszcze. No właśnie.
Przepuszczalność światła jest odpowiednia, żeby rosły pomidory. Tu już kilka osób to przetestowało, więc w każdym razie zapraszam.
W opisie filmu, jak zwykle, zostawiam wam namiary bezpośrednio do ciebie. Działacie na terenie całej Polski.
Tak. Tak, całej Polski.
Także naprawdę yy, ja tutaj się bałam, nie wiem, czy tam już mówiłam o tym wcześniej, bo tam chodziłam i nie wiem, jak to zmontuję, ale ja już wcześniej właśnie zanim tutaj się umówiliśmy, no to przeżywałam ci, że mówię, że to jest strasznie wieje i to wiesz, <laughs> tak mnie zapewniałeś, że będzie wszystko okej, także ja jestem tego pewna w sumie po tym montażu, po tym, co tutaj widziałam, no to no właśnie, nie?
A, nie. To przez telefon nie da się tego wytłumaczyć. Dopiero jak się teraz zobaczy, tak jak to jest zmontowane, to, to widać, że to jest solidne i konkretne.
Tak, tak, no zdecydowanie. Robota dobiega końca, ale tak jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze trzeba kawę wypić i tak dalej. Ech, o, bociany, bociany, bociany lecące. Ja w tym roku, słuchajcie, cały czas... Widać? Nie widać pewnie, a może widać, nie wiem. Ale drugi raz, moje drugie bociany w tym roku i znowu są lecące. A ponoć pierwsze bociany, jakie się zobaczy w danym sezonie, to taki będzie rok. I ponoć lecące to jest szczęście. Ja już drugi raz mam szczęście. I tak wierzę, że będzie szczęście. Ha!
Mój ogródek, mój ogródek tutaj rośnie, wszystko do brzegu. Co ja chciałam powiedzieć? A, no, że pomalutku e, zmierza do końca robota. Idzie to bardzo sprawnie, bardzo szybko, tak naprawdę dwie, trzy godzinki i jest po sprawie. Konstrukcja naprawdę jest mega solidna, bo naprawdę się obawiałam, znaczy może nie tyle się obawiałam, bo jakby Marcin przez, przez sam telefon mnie zapewniał, że absolutnie daje gwarancję, że tutaj się nic nie wydarzy. No, jeżeli ktoś już tak jest pewny, a ogląda mój kanał i wie, ile razy ja mówię na tym kanale, jak tutaj wieje, <laughs> no to ja mu wierzę. No tak się cieszę, nie macie pojęcia. <laughs> No. Teraz są montowane tutaj drzwi. Drzwi będą przesuwne na jedną i na drugą stronę, tak? Czyli będą jakby dwa skrzydła.
Wszystko się zgadza. Tak, dwa skrzydła.
Mhm.
Prawe i lewe.
O, jak to?
Zależy z której strony.
<laughs>
Będzie można wyjść i wejść i wyjść.
I wejść.
Co? Nie gadaj! No to, to ci powiem, zaskoczyliście mnie strasznie. No, fajnie, fajnie. Teraz wyszliśmy teraz, bo jak wyszliśmy, to i wyszliśmy. Hmm?
Skąd taki pomysł, że się nie uda?
Że się nie uda, a to tata.
Tak?
No, jego hasło. Zawsze coś tam, tak prześmiewczo, nie?
Przekręci.
Coś tam robiłam i tata zawsze podchodził i Kasia, to się nie uda i to się nie uda, nie? Wiesz, on znany z tego, nie?
Aha.
Taka maruda chodząca. Ale on tak nie, że, że faktycznie wierzy w to, że tam się nie uda, tylko tak sobie dokuczanie, o. No i tak stąd się to wzięło. Nazwa kanału się stąd wzięła, nie?
Ale, ale z tunelem się uda.
O. No, <laughs> tak. Ojcze, załóż tą czapkę inaczej, bo nam mówią w komentarzach, że wyglądamy jak kloszardy. <laughs>
Zimno jest.
No to tym bardziej załóż na uszy, a nie tak <laughs> jak, jak w tym serialu sąsiedzi. <laughs> Na samym czubku.
To na uszy to nie będę słyszał.
Na potrzeby filmu, tak, proszę bardzo. Żeby Ania wiedziała, że potrafisz myć okna. No, przedświąteczne porządki, proszę bardzo. Voila. Widzisz, Aniu? Potrafi. Umyję ci okna na święta, tak?
Już są umyte. Ale następne pewnie tak.
Masz to na filmie.
Poprawię gilę.
No.
<laughs> To się nagrywa?
<laughs> Tak, to się nagrywa. Na koniec filmu postawiam te śmieszne sceny, <laughs> jak sobie wycierasz gilę.
Dobra, ja tam się...
O, ekipa się zbiera. Tata robi backstage na Instagram. <laughs>
A, to dobrze.
Ja mam ludzi. <laughs> Ja mam wszędzie ludzi. No nic, na tym kończymy ten piękny odcinek z tym pięknym prezentem wielkanocnym. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Całej ekipie tutaj bardzo serdecznie dziękuję. Zrobiliście mi święta, zrobiliście mi tydzień, dzień i w ogóle fantastyczny prezent. No i bardzo się cieszę. Wyślę wam pomidory. <laughs> Nie, wy macie swoje.
Mamy swoje, mamy mnóstwo pomidorów.
No, mają swoje, no ale e, będziecie mieli u mnie, nie wiem, reklamę do końca mojego kanału. <laughs>
Niech się ten kanał nie kończy.
O, dokładnie. To się uda.
To się uda.